Witamy, witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. Ponownie duet Rock and Rojo. Witam Cię, Rock, serdecznie.
Cześć, witaj, witaj Rojo, witajcie szanowni widzowie.
Kolejna gra prosto z E3 2015 trafi pod naszą wspólną lupę. Zanim zaczniemy analizę bądź co bądź krótkiego materiału, ale stawiającego wiele, wiele pytań, zwłaszcza dla wnikliwych weteranów serii. Nieraz to mówiłem, raz jeszcze to zaznaczę, moi drodzy, obok Fallouta, Mass Effecty to jest moja ukochana, ulubiona seria. Nie wierzycie, zapoznajcie się z odpowiednim odcinkiem Sentymentalnie przez gry, do którego macie odnośnik oczywiście w opisie dzisiejszego filmu. Kochani, trailer, który nie pokazał za dużo, ale bije od niego nieprawdopodobny klimat i co najważniejsze, idzie z niego wyczytać kilka innowacji. Jakie przede wszystkim na tobie on zrobił pierwsze wrażenie, przyjacielu?
Znaczy, pierwsze wrażenie było takie, że to jest za krótkie, bo chciałbym, żeby dali trochę więcej. Też chyba nic nie powiedzieli oprócz tego, że pokazali ten trailer, więc nie wiemy wiele, ale jest tam kilka scen, które pozwalają wyciągać jakieś wnioski. I przypuszczam, że dzisiaj o tym pogadamy, bo podejrzewam, że ty też te sceny wyłapałeś. Tak czy inaczej, pierwsze wrażenie jest bardzo dobre. Mass Effect fenomenalna seria, chociaż mam kilka niechęci związanych z trzecią częścią gry, ale to już zupełnie inna historia.
Z mojej strony jedyne, co mam w serii do zarzucenia, to rozwijająca się degradacja, kastracja elementów RPG, gdzie gra z pełnoprawnego RPG robiła się, powiedzmy, taką, wiesz, strzelanką z elementami RPG.
Tak jest.
Mam nadzieję, że nie dojdzie do tego w sytuacji najnowszej części gry, nazywanej przed targami E3 po prostu grą Mass Effect 4. Teraz już wiemy, że bez numerka, także jakby restartujemy kwestię związaną z fabularką i otrzymaliśmy podtytuł Andromeda. Andromeda to będzie jakby, powiedzmy, nowy świat gry w myśl
Mhm. Fabuły?
fabuły jak najbardziej. Intryguje żołnierz przymierza, którego to oczywiście wymowną, klasyczną, charakterystyczną zbroję zdobi oczywiście logo N7. Wiele osób myślało, że jest to przedstawienie najnowszego protagonisty. Oczywiście nie Sheparda. Shepard, cała otoczka, mitologia gdzieś tam zostaje z boku, jest całkowity restart tematu w tym momencie, ale podobno BioWare na forum napisało, iż bynajmniej nie będzie to protagonista, że ta osoba tylko służyła jako Wzór osadzony tylko i wyłącznie w tym zwiastunie. Jak się na to zaopatrujesz w myśl tego, iż postać bądź co bądź o bogatym <laughs> życiorysie Sheparda zostanie porzucona na rzecz być może całkowicie nowej postaci?
I wiesz co, ja lubię takie nowe otwarcia i to jest zawsze jakaś inna historia, inny sposób podejścia do niej. Ja myślę, że historia Sheparda została zamknięta. Ja strasznie lubię takie serie, które pojawiają się po jakby wybrzmieniu poprzednich części, gdzie pojawiają się na przykład nawiązania do historii opowiedzianych wcześniej. Strasznie mi się to podoba, kiedy jest nowy bohater i na przykład mówi, kurde, chciałbym być taki jak Shepard i wiesz, i jego kariera, wiesz, na przykład wojskowa albo zawodowa idzie w tym kierunku, że on też chciałby być takim bohaterem, czempionem przymierza. Więc absolutnie nie smuci mnie oderwanie od starej stylistyki, znaczy od starej gry, starej fabuły i jestem bardzo ciekaw, co nowego zobaczę w tej części.
Cały trailer pokazuje jakby, tak mi się przynajmniej wydaje, takie są moje odczucia, pewien system eksploracji planet. On był modyfikowany od jedynki przez dwójkę po trójkę formą takich holograficznych ekranów, tak? Prezentujących najprawdopodobniej konkretną, różniącą się między sobą topografię terenu i odmienne warunki pogodowe, atmosferyczne panujące na konkretnej planecie. Mamy oczywiście zastosowany system FTL prędkości. Odkrywamy nową galaktykę, całkowicie nowy, nowy, nowy system. I tak, tutaj bardzo dużo pojawiło się obaw, czy jest to potrzebne, co za sobą to niesie, cały ten system przemieszczania się. I pytanie tutaj takie najważniejsze, bo różne są słuchy. Raczej nie chce mi się wierzyć, że zostanie porzucony model drużyny na rzecz samotnego, powiedzmy, eksploratora planet w charakterystycznym już opancerzeniu, o charakterystycznym uzbrojeniu z legendarnym już omnikluczem na czele. Jak myślisz, w zwiastunie są delikatne przebitki, powiedzmy jakichś tam zmasowanych potyczek, gdzie udało mi się w tym momencie, to widzicie, wyłapać nawet przedstawiciela rasy Krogan.
Wiesz,
Myślę, że bez Krogan to Mass Effect nie jest Mass Effectem. <laughs>
znaczy, na pewno te wszystkie rasy muszą się tam pojawiać, ale powiem ci szczerze, że samotny eksplorator kosmosu to w to mi graj. To znaczy ja sobie tak wyobrażam to, że jest sobie tam jakiś śmiałek, który ląduje na planecie, natomiast gdzieś tam w komunikatorach cały czas odzywają się ludzie z załogi, którzy gdzieś tam na statku na niego czekają, pozwalają, pomagają mu badać teren i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ja lubię ten efekt takiej indywidualnej przygody, a to dlatego, że bardzo często bohaterowie niezależni, którzy gdzieś tam obok mnie poruszają się, oni mi wybijają z imersji, bo to wiadomo, że sztuczna inteligencja czasami się zachowują idiotycznie, czasami no, to
Mhm.
I racjonalnie ten pathfinding czasem jest skopany.
Łatwiej mi jest grać. Tak, tak.
Mhm.
No właśnie, no właśnie. Ale mimo to oczywiście ta komunikacja z nimi, ta obecność ich, że to są jakieś postacie, mają jakieś charaktery, jeżeli są jeszcze dobrze zbudowane, to fantastycznie jest ich mieć przy sobie, ale jednak ta taka jednoosobowa eksploracja mnie cieszy. Ja w ogóle mam taką, wiesz, wymarzona gra, w której kosmiczny poszukiwacz ląduje na planecie i musi na niej przetrwać, bo się statek rozbił i tam, wiesz, dzieją się różne przygody.
Mhm, mhm.
To jest coś, co mnie też jakoś rajcuje.
Słuchaj, bardzo cieszy mnie powrót do naszego pojazdu, tak?
Tak jest.
Eksploracyjno-zwiadowczego Mako. Nie muszę ci tłumaczyć, jak bardzo lubię pojazdy w RPG-ach, tak? Wałkujemy ten temat praktycznie przez wszystkie ostatnie gry związane właśnie z E3.
Tak jest.
On się przyjął ze średnim przyjęciem, głównie przez wzgląd na troszeczkę skopaną mechanikę tej jazdy w jedynce. Mi się to strasznie spodobało.
Mhm.
Bardzo mi się podobało, że jest Normandia, tak? Nasz statek główny, statek matka, troszeczkę taki Ebon Hawk z Kotorów, który wystrzeliwuje pod kątem eksploracji na teren konkretnej planety łazik po prostu terenowy, niepozbawiony oczywiście no, mocy ofensywnej. Tak, jak najbardziej pamiętamy, bodajże było działo i karabinek.
Tak jest.
I dzięki temu mogliśmy eksplorować, szybciej się przemieszczać i tak dalej. Ja to ubóstwiałem, ja kochałem po prostu eksplorować Mako temat. Na bank BioWare wyciągnie wnioski w ramach słuchania się community, by ulepszyć przede wszystkim mechanikę, model jazdy. Oczywiście, czego ja sobie strasznie życzę, zadziałam teraz być może troszeczkę jak zdarta płyta, możliwości kustomizacyjno-upgrade'owe naszego pojazdu.
Jasna sprawa, tak.
Byłoby to strasznie fajne, mi się wydaje.
Znaczy ja bym, to co powiedziałeś na początku, czyli to, ja bym bardzo bym docenił większy powrót do RPG-a i doceniłbym też te RPG-owe mechanizmy w odniesieniu do pojazdów, którymi się poruszamy.
Mhm.
Raz do łazika, a dwa nawet do statku kosmicznego, którym będziemy się poruszać. Żeby to było szerokie, wiesz, ludzie z BioWare, no myślę, że dosyć dużo też podszkolili się, robiąc Star Wars The Old Republic, gdzie tam było bardzo dużo możliwości, bardzo dużo kustomizacji, zwłaszcza potem, kiedy się pojawiły bitwy kosmiczne i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I to jest fantastyczne. Ja, wiesz, jak każdy dobry RPGowiec lubi rozbudowywać każdy element ekwipunku. To też nie chodzi o to, żeby siedzieć godzinami nad jakimś tam fragmentem koła pojazdu, ale żeby mieć jakieś tam wejście do tego, żeby mieć moc decyzyjną na temat tego, jak tym pojazdem będziemy jeździli.
Mhm.
To, co było w pierwszej części gry, jakby cały ten pomysł na łazika bardzo mi się podobał, chociaż tam było to do bólu wyeksploatowane i te misje z łazikiem były powtarzalne od pewnego czasu.
Mhm.
Więc no, ale czasy się zmieniają. Miejmy nadzieję, że teraz to zostanie wykorzystane Lepiej niż dotychczas.
Mhm. Jak najbardziej zgadzam się z tobą i cieszę się, że vice versa, w myśl tego syndromu upgrade, tak? Czyli gdy
Tak jest.
w ręce gracza jest oddana jakaś moc wpływu, moc decyzyjna, efekt wpływu na różne elementy struktury świata gry i części składowych danego programu. To mi się strasznie podoba, bo to no jest imersja, tak? Jest forma identyfikacji z różnymi elementami i to jest mega, mega, mega fajne. Jedno jest pewne, raczej niespecjalnie boję się o klimat samej gry, tak? To dalej robi BioWare, a oni potrafią robić fenomenalny klimat z naciskiem na fantastyczną muzykę.
Mhm. Tak.
Przez cały trailer leci taka, no, dosyć dynamiczna, trochę westernowa, tak?
Tak.
A pod koniec to aż mnie ciarki przeszły. To pinknięcie. Kochani, teraz robimy przerwę, wsłuchajmy się w to. Pinknięcie przywołujące na myśl fantastyczny soundtrack przede wszystkim jedynki. Kochani, wczuwamy się. Dokładnie tak. To się pojawia oczywiście pod koniec całego trailera i jedno pinknięcie, tak? Masakryczną ilość fantastycznych wspomnień przywołało, tak? Soundtrack, muzyka, wiesz, klimat, uniwersum science fiction, który obok tego StarCraftowego memu sercu jest po prostu najbliższe. W tych hologramach, nazwijmy go eksploracyjnych, mam nadzieję, bo tutaj mechanika nie będzie drewniana, tylko taka powiedzmy bardzo dynamiczna. Hologramy prezentujące wygląd różnych planet, czyli ta zabawa będzie zróżnicowana. Widzę, że będą stare rasy, być może będą nowe w myśl tych wyłaniających się potężnych budowli zmechanizowanych z gruntu. Jest tam taka scena bodajże, to intryguje.
Aha, tak. Mhm.
Zbieracze wątpię, żniwiarze nie wydaje mi się. Może całkowicie nowa, obca rasa. Może dojdą jakieś rasy, które były tylko opisywane, a w wcześniejszych częściach nie prezentowane. Bardzo bym sobie tego życzył. Inna jeszcze kwestia, to zwróć uwagę, taka analogia. W Falloutie 4 mieliśmy scenę z jetpackiem, tak? Pewna całkowita nowość dla tej serii.
Tak, zgadza się.
Tutaj również jest scena, gdzie ta postać, jak twierdzi BioWare, jednak nie główny bohater, za pomocą tego jetpacka pokonuje trudne tereny. Wiesz, no pachnie tutaj innowacyjnością, tylko że akurat tak jak tej innowacyjności bym sobie życzył w serii Fallout, tak nie jest mi ona super potrzebna w Mass Effectie, który, jak wcześniej wspomniałem, przede wszystkim broni się fabułą, dialogami i epickim, mega pamiętnym klimatem.
Nie ma cienia wątpliwości, że jakby to, co Mass Effect pokazywał technicznie, to znaczy cały ten feeling walki, on był wystarczający. Ja też nie czułem takiej potrzeby. Oczywiście te silniki gry się rozwijają, mamy możliwość poruszania się w pionie najwyraźniej też, to da poczucie większej swobody. Ciekawe, może dostaniemy zupełnie inny silnik, zupełnie inne podejście do tematu, wiesz, do otwartego świata, bo to jest ciekawe. Kiedy ja zobaczyłem sobie te mapy, które przeglądał nasz żołnierz, nasz bohater tego trailera, to pomyślałem sobie, okej, facet wybiera miejsce, w które ma się udać na misję, nie? I teraz ląduje w tym otwartym świecie, może się w nim poruszać za pomocą łazika, może latać, może podskakiwać, może używać jetpacka. Fantastycznie. Jedna rzecz tylko, która tak sobie myślałem, o cholera, byle nie zrobili takiego modelu, jak zrobili w ostatnim Dragon Age'u, gdzie te mapy bardzo przypominały taki model MMO, gdzie się chodziło i się robiło zadania to tu, to tam i się łaziło po tej mapie, czyściło się.
Tak.
To było takie męczące bardziej niż fabularnie satysfakcjonujące, więc mam nadzieję, że nie.
Tak.
W Mass Effect, i Rojo to powiedział bardzo wyraźnie, liczy się przede wszystkim opowieść. Ten świat jest tak pełen tajemnic, to jest ta cała epopeja kosmiczna, to co od samego początku, od grania w Mass Effect w pierwszą część, kiedy się pierwszy raz usłyszało o żniwiarzach, to człowiek oczy otwierał z zachwytu i z przerażenia, ponieważ czuł ten świat i czuło się tą tajemnicę, tą atmosferę tego, że tam jest tyle nieodkrytych miejsc, że każdy zakątek, który zwiedzicie, będzie miejscem, w którym możecie odkryć jakąś zagadkę albo dowiedzieć się czegoś nowego, czegoś, co zmieni całą tą historię.
Tak. Tak. Jednocześnie.
I to jest fantastyczne i ta fabuła musi być też w tej części czwartej.
Jak najbardziej, jak najbardziej. Inna sprawa to jest też taka, że Mass Effect bardzo ułatwia cały proces imersyjny, wczucie się w ten klimat. No nie wiem, ja tak przynajmniej miałem. Nie musiałem się specjalnie do tego świata przekonywać. Może przez wzgląd na to, że wiesz, lubię takie cybernetyczne serwomechanizmy w tych zbrojach, broń palną, motyw drużynowości, eksploracji, wiesz, jest to dalej RPG, jest to propozycja jakby nowej marki całkowicie, tak? Znaczy już nie w tym momencie, ale bardziej mówię o premierze Mass Effecta. Najpierw na Xboxa 360, potem na PC-ta, bo mniej więcej taka była tego wszystkiego chronologia.
Aha.
Wiesz, no...
Wiesz, ja po to kupiłem, wiesz, jeszcze jakby a propos Mass Effect, wystarczyło, że zobaczyłem tą grę i to był główny powód, dla którego ja kupiłem Xboxa. Ja w ogóle wcześniej konsoli nie używałem.
Okej.
Jak zobaczyłem Mass Effect, mówię, nie, no muszę w tą grę zagrać bez względu na wszystko. I kupiłem konsolę wtedy.
No.
No.
No kochani, kolejny RPG na broń palną, kontynuacja wyśmienitej, wyśmienitej serii wyśmienitych RPG-ów, przesączonych niewymownie czasem miodnym, czasem gęstym klimatem, bo to w zależności oczywiście od sytuacji i fabuły. Wakacje 2016 gra zapowiadana. Myślałem, że trafi w nasze łapki ciut wcześniej, ale w tym roku i tak będziemy mieli w co się bawić, także ten 2016 rok zapowiada się, mówiąc delikatnie, soczyście. Liczę oczywiście na jakąś fajną edycję specjalną, kolekcjonerską tego programu.
Jak i fakt, że znów, tak jak jedynka, dwójka, trójka, ułatwi mi ta gra, powiedzmy, opisywanie różnych ludologicznych koniugacji, tak, jeśli chodzi ogólnie o świat gier komputerowych, których to seria Mass Effect nierzadko jest doskonałym przykładem, tak, na rolę udźwiękowienia, muzyki, budowy klimatu, drużynowości w RPG, podejścia, dialogów, wiesz, mógłbym gadać godzinami, tak? Tak naprawdę to mocny kręgosłup ludologiczny można byłoby oprzeć o całą serię Mass Effect. Ja jak najbardziej jestem spokojny. Ja jak najbardziej jestem spokojny, kompletnie nie przeszkadza mi temat, powiedzmy, pożegnania się z Shepardem, krzyżyk na drogę, w zależności kto oczywiście jaką tam opcję w trójce sobie wybrał. I tyle, no nie pozostaje nam, kochani, nic innego niż tylko uzbroić się w cierpliwość, być może nadrobić zaległości z poprzednich części, no i wyszukiwać nowych informacji na temat tego tytułu, który jest kontynuacją dla mnie i z tego, co się teraz dowiedziałem, dla Rocka, no ważną, ważną, ważną serią, kurczę, Rock, prawda?
Jak najbardziej, jak najbardziej. To znaczy, troszkę smutkiem mnie napełnił fakt, że wakacje 2016, zważywszy na to, że wakacje 2015 będą jednak trochę suche.
Suche.
Nie widzę tutaj żadnych tytułów, w które bym się bardzo chciał zaangażować.
Nie.
Dopiero sierpień i wrzesień. Znaczy sierpień i sierpień jest takim, ale to zupełnie jest inna historia.
Tak sobie, bardziej wrzesień. Wrzesień, bo startują, wiesz, Mad Maxy, potem Just Cause'y, Fallouty, najnowszy kod na pewno, no i Battlefront.
Tak, bardziej wrzesień. Mad Maxy, no. A potem koniec roku, tak, koniec roku to już masakra jest, to wiadomo, nie będzie wiadomo, co z rękoma zrobić. Mogliby trochę wakacje deweloperzy darzyć większą miłością, ale niestety w wakacje mniej się rzeczy sprzedaje, a biznes tym rynkiem rządzi, jakby nie patrzeć.
Dokładnie, klasyczny sezon ogórkowy, jak się to mówi, nastąpi. Może to dobrze, może to źle. Myślę, że to temat na oddzielną pogadankę w ramach tego, iż często danie możliwości odetchnięcia troszeczkę graczom podczas sezonu ogórkowego, żeby nadrobili zaległości, tak? Bo często bywa tak, że w jednym miesiącu wyskakuje 5 tytułów i jesteś w stanie tak naprawdę ograć półtora.
Tak. Zdecydowanie. Jest kilka gier do przegrania w wakacje, tak.
Dokładnie tak. Kochani, nie męczymy już, znaczy mam nadzieję, że nie męczymy. Mnie strasznie rajcują te pogadanki z Rockiem, szczególnie na temat nowych odsłon bliskich dla nas serii. Raz u Rocka, raz u mnie. Potem na pewno stworzymy jakąś taką wspólną playlistę, którą wam wrzucimy, żebyście wszystko ładnie mieli w jednym miejscu. Duet Rock and Rojo, kolejna gra odfajkowana. Cieszy mnie to niezmiernie. Rockens, dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie do materiału.
Dziękuję serdecznie, przyjąłem je z wielką radością.
<laughs> Dobrze. Lubię sobie lizać rowki z tobą. Nigdy mi się to nie męczy. Mordeczki kochane, napiszcie w komentarzach wasz pryzmat, waszą analizę tego zwiastunu. Może my jesteśmy w błędzie, a wy widzicie więcej, wiecie lepiej. Nie obraziłbym się. Serdeczna tarcza, serdeczna broda. Dzięki, Rock.
Hej, hej, dzięki.
Cześć, cześć, papa.
Headshot.